Żeby nie było tak różowo, to pomiędzy tym wszystkim wyszła, a w zasadzie ujawniła się istotna przeszkoda. Wstyd. Zakodowany we mnie wstyd, który utrudniał mi życie niejednokrotnie już wcześniej, zanim zacząłem dokonywać świadomych zmian. Wstyd, który towarzyszy mi cały czas. Wstyd, że to, co powiem, to nic odkrywczego ani ciekawego. Wstyd, że robię coś na swój sposób, a nie tak, jak inni mogliby chcieć. Wstyd, że to, co robię, nie jest wystarczająco dobre. Czy w końcu wstyd, że jestem sobą, a nie kimś, kogo inni by oczekiwali.
Czasem nasza życiowa misja i potrzeba podzielenia się z otoczeniem pasją i tym wszystkim, co w nas wartościowe, wymaga stawienia czoła wewnętrznym przeszkodom. A jedną z największych i najtrudniejszych w pokonaniu jest poczucie wstydu. Bo gdy już wiemy, co daje nam energię i siłę w życiu, to szkoda byłoby zmarnować ten potencjał przez brak wiary w siebie lub inne przekonania. Dziś o odkrywaniu swojego wewnętrznego głosu i o wszystkich wynikających z tego konsekwencjach, także związanych z przełamywaniem swoich barier, opowie Ci Adam Lach, IT Project Manager, mentor i autor kursu Jeszcze lepszego słuchania. W tym podcaście usłyszysz prawdziwe historie z życia ciekawych osób, które opowiedzą Ci o tym, jak odnalazły swoją drogę w życiowym labiryncie. A wszystko po to, by pomóc nam poznać i zrozumieć samych siebie, wpuścić do naszego życia trochę słońca i znaleźć energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja nazywam się Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka drugiego sezonu podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Czy odkryłem już siebie i swoją drogę i wiem, co chcę robić przez resztę życia? Nie sądzę, a na pewno nie w całości. Jest to dla mnie proces i będę pewnie odkrywał coś nowego przez całą resztę swojego życia. I mam takie wrażenie, że jeszcze niejednokrotnie będę tymi odkryciami zaskoczony. Natomiast bardziej świadome odkrywanie swojej drogi, i to trochę głupio zabrzmi, zacząłem zupełnie nieświadomie. Zaczęło się trochę z zaskoczenia, a trochę z nudy. Jak tak się nad tym zastanawiam, to początkowy okres odkrywania siebie mogę podzielić na dwa etapy, które następowały jeden po drugim. Pierwszy w sferze zawodowej, drugi w sferze osobistej. Dziś wydaje mi się, że toczą się już równolegle, choć cały czas mają na siebie wpływ. Pomijając czas, kiedy byłem nastolatkiem i studentem, kiedy nawet nie wiedziałem, o co do końca w życiu chodzi i najzwyczajniej próbowałem tego, co widziałem dookoła, co robią, lubią i o czym marzą inni, to moje poszukiwania swojej drogi tak naprawdę rozpoczynają się dopiero podczas pracy zawodowej. Spędzanie 5 dni w tygodniu, 8 godzin dziennie w biurze, robiąc rzeczy mniej więcej zgodne ze swoim wykształceniem i w firmie nie do końca z wyboru, ale do której akurat udało się dostać na pełen etat i za wydawałoby się przyzwoite pieniądze.
I tak to leciało, dzień w dzień. Tylko że specjalnie mnie nie kręciło to, co robiłem. Próbowałem się rozwijać w zawodzie, ale nie do końca mi to wychodziło i szło jak po grudzie, powodując między innymi irytację. 8 godzin dziennie spędzane na czynnościach, które średnio mi się podobały, prowadziło do tego, że zacząłem szukać zmiany. Najpierw całkowicie nieświadomie zmieniałem działy i firmy, myśląc, że w kolejnej to już będzie na pewno lepiej. I tak zazwyczaj było, niestety tylko na początku. Aby po okresie, kiedy wszystko było dla mnie nowe, zaczynało się ponownie nudzić. Miewałem przez to również okresy zdołowania, bo w pracy kolejny raz nuda aż męczy, bez jakiegoś celu, bez entuzjazmu, bez wizji na siebie, z nadzieją, że może jakoś to się wszystko samo odmieni. Nic, tylko regularne zjazdy i lekkie dołki w stylu, co by tu w takim razie ze sobą w tym życiu zrobić. Kilka lat od rozpoczęcia pierwszej pracy zawodowej trafiłem kolejny raz na nagranie z Simonem Sinkiem, które tym razem jakoś ze mną zarezonowało. Po obejrzeniu kilku kolejnych nagrań z jego udziałem, w pewnym momencie dotarłem do jego sposobu na odnalezienie swojego dlaczego, czyli tej wewnętrznej siły, która nas napędza. Drive, flow czy wiele innych nazw. W każdym razie ja postanowiłem skorzystać z jego metody zdefiniowania swojej wewnętrznej motywacji, żeby obrać sobie w końcu jakiś kierunek. I tak sformułowałem swoje dlaczego, czyli to, co mnie nakręca. A jest to pomaganie innym robić to, w czym są najlepsi, czym się pasjonują, tak, żeby mogli odnajdywać radość w codziennej pracy. Wiem, że to bardzo szerokie i ogólne dlaczego, ale wynika z niego wprost, że specjalistyczna, inżynieryjna praca, którą do tego momentu wykonywałem, mnie nie ciągnie, że potrzebuję pracować z ludźmi, dla ludzi i pomagać im robić to, co lubią. I nie było już ucieczki. Trzeba było kolejny raz zmienić pracę albo chociaż stanowisko na bardziej liderskie. Trzeba też było zdobyć doświadczenie i umiejętności przed ową zmianą. Ale jakoś się udało, bo w końcu była motywacja, bo czułem, że to jest właściwy kierunek. Aż chciało mi się uczyć w tych tematach, słuchać, czytać, próbować, eksperymentować. Zupełnie inaczej niż jak miałem doczytać o różnicach właściwości mechanicznych pomiędzy dwoma stopami stali nierdzewnej. Dodatkowo przestałem definiować siebie i swoją pracę tylko przez pryzmat swojego stanowiska. We własnej wyobraźni nie byłem już tylko project managerem czy team liderem, a osobą, która pomaga innym robić to, w czym są najlepsi i czym się pasjonują. Taka zmiana dawała mi dużo większą swobodę i elastyczność codziennej pracy i pomaga obronić się przed zaszufladkowaniem.
W międzyczasie zmieniło się trochę w moim życiu prywatnym. Pojawiły się dzieci i początkowo wszystko było okej. Dopóki starszy syn nie był w stanie się samodzielnie poruszać i wyrażać swojego zdania, to był całkiem posłuszny. I super się rodzicowało takie dziecko. Jak w zegarku, zgodnie z planem, wszystko po naszemu. Dopiero później przyszły nerwy, frustracja, irytacja, złość i pewnie wiele innych. A jak przyszły takie emocje, to włączyły się automatyzmy. Automatyzmy, których nawet nie byłem świadomy, a były kopią tego, co widziałem i co słyszałem w przeszłości. Automatyzmy, które nie były zgodne z moimi ówczesnymi wartościami, ale mimo wszystko potrafiłem je sobie racjonalizować i dalej się nimi posługiwać, a wielu z nich nawet samemu nie dostrzegałem. Natomiast razem z żoną Agatą udało nam się dostrzec ten rozjazd pomiędzy tym, co chcemy robić, a tym, co robiliśmy, bo gdzieś wewnętrznie ta niespójność nas gryzła. Według mnie udało nam się również dzięki temu, że zależało nam na sobie i dzieciach i że potrafiliśmy ze sobą o tym z szacunkiem do siebie porozmawiać. I tak zauważyliśmy pewne reakcje i zachowania, które chcieliśmy poprawić. Problemem jednak okazało się, że niestety nie znaliśmy innych, lepszych sposobów. Ale jak już dostrzegliśmy tę sytuację, to nie było odwrotu. Trzeba było zacząć szukać innych rozwiązań. A ponieważ nasza wewnętrzna motywacja, czyli to dlaczego, które określiłem sobie już wcześniej, ma wpływ na wszystkie sfery naszego życia, nie tylko zawodowe, to poszukiwanie lepszych sposobów wychowania i komunikacji z bliskimi było dla mnie wodą na młyn, bo robiłem to nie tylko dla siebie, ale również dla nich. Książki, podcasty, filmy, kursy od jednego autora do drugiego, więcej pozycji do zgłębienia niż czasu, a później jeszcze testowanie, weryfikowanie na sobie w domu i w pracy. Obserwowanie siebie, obserwowanie swoich emocji, obserwowanie reakcji innych. I często prawie natychmiastowa informacja zwrotna. Niejednokrotnie pozytywna, co nakręcało. Czasami również negatywna albo całkowity jej brak, przez co pojawiały się wątpliwości. A w niektórych przypadkach nawet krytyka z zewnątrz i zwątpienie, bo robiliśmy coś nowego, innego niż utarte, powszechne podejście czy strategie. Dodatkowo, żeby nie było tak różowo, to pomiędzy tym wszystkim wyszła, a w zasadzie ujawniła się istotna przeszkoda. Wstyd. Zakodowany we mnie wstyd, który utrudniał mi życie niejednokrotnie już wcześniej, zanim zacząłem dokonywać świadomych zmian. Wstyd, który towarzyszy mi cały czas. Wstyd, że to, co powiem, to nic odkrywczego ani ciekawego. Wstyd, że robię coś na swój sposób, a nie tak, jak inni mogliby chcieć. Wstyd, że to, co robię, nie jest wystarczająco dobre. Czy w końcu wstyd, że jestem sobą, a nie kimś, kogo inni by oczekiwali.
Dopóki wstyd utrudniał życie tylko mi, nie miałem wystarczającej motywacji, żeby z nim walczyć. Natomiast zaczął również rzutować na życie najbliższych mi osób i tutaj już motywacja była zupełnie inna. Chciałem sobie z nim poradzić chociaż na tyle, żeby nam nie przeszkadzał. Żeby mierzyć się jak równy z równym ze wstydem, potrzebowałem dwóch rzeczy. Przede wszystkim osób, przy których mógłbym być sobą i nie musiałbym się wstydzić. To właśnie Agata i dzieciaki w domu i najbliższy zespół w tematach pracowych. A druga to sytuacje, w których potencjalnie wystawiłbym się na wstyd. Stąd też próby wystąpień, pisania, prelekcji czy nauki innych. Dlatego też jednym z kroków, które podjąłem, były próby przekazywania zdobytej już przeze mnie wiedzy dalej, czy wystąpień, tak jak teraz, przed publicznością, gdzie bardzo często istnieje ryzyko, że ktoś będzie próbował mnie zawstydzić. Czy wygrałem ze swoim wstydem? Nie. Czy mam na niego uniwersalną receptę? Też nie. Nadal czasami wygrywam, a czasami zdarza się, że przegrywam. A sytuacje w kontaktach z innymi ludźmi, próby przekazywania swojej wiedzy, nagrania z moim udziałem, to również element ćwiczeń i budowania odporności czy tolerancji na ten właśnie wstyd. Próbując to wszystko podsumować, określenie wewnętrznej motywacji, zdobycie wiedzy i praktyka z lepszej komunikacji i empatii oraz chęć poradzenia sobie ze wstydem ukierunkowały wiele z moich działań i doprowadziły mnie tu, gdzie dzisiaj jestem. Po części wynikało to ze świadomego odkrywania siebie, po części z tak zwanej potrzeby chwili. Czy był to najlepszy dla mnie wybór? Nie wiem, ale jest mi dobrze tu, gdzie jestem. Czy mógłbym się czuć lepiej, gdybym podjął inne decyzje i obrał inną drogę? Mam nadzieję, że tak. Na ten moment wiem również mniej więcej, w jakim kierunku chcę podążać dalej. Natomiast nie mam zupełnie wyobrażenia, gdzie mnie ta droga doprowadzi. I może jestem dziwny, ale nie mam ściśle określonego celu, KPI czy kamieni milowych. Postanowiłem eksperymentować, trzymając się swojego dlaczego i swoich wartości, poszukując kolejnych kroków. Korzystać z okazji, na przykład takich jak ta, i sprawdzać, co ciekawego wniosą. Obecnie moje eksperymenty dotyczą nauki słuchania i jeszcze lepszej komunikacji z drugim człowiekiem. Dlaczego słuchania? Bo tak dużo uczymy się mówić, a tak niewiele słuchać. Tak ciężko nam się rozmawia z osobami, które niezbyt przejmują się słuchaniem, a tak bardzo potrzebujemy, aby być wysłuchanym. Swoją nową drogę zawodową również oparłem na słuchaniu, a nie na byciu osobą, która, żeby mieć autorytet, musi wiedzieć. I w moim przypadku się to sprawdziło i dalej sprawdza, chociaż miewam tendencję do gadania za dużo. A wszystko po to, żeby realizować być może dość naiwny, ale i szczytny cel, jakim jest zmiana otaczającego nas świata na chociaż odrobinę lepszy.
Taka jest mniej więcej moja historia. Twoja zapewne jest inna, choć być może znajdziesz podobieństwa. To, co pomagało i sprawdziło się u mnie, niekoniecznie będzie tak samo skuteczne u ciebie, ale może się równie dobrze takie okazać. Jeśli moje doświadczenia uda się przekuć w jakieś pozytywy dla ciebie i znajdziesz w nich inspirację, to warto było to nagrać. Dzięki za twój czas i wysłuchanie.
Odkrycie własnej drogi i podążanie nią jest celem wielu z nas. Jednak rzadko kiedy zdajemy sobie sprawę, że to w dalszym ciągu droga pełna wyzwań i pokonywania barier. Także wewnętrznych. Pewnie dlatego wiele osób ostatecznie decyduje się niczego nie zmieniać w swoim życiu. Strach przed stawieniem czoła naszym wewnętrznym strachom jest zbyt duży. Historia Adama pokazuje jednak, że proces wychodzenia ze strefy komfortu może się odbywać na naszych zasadach, w zgodzie z naszymi wartościami. Choćby poprzez otoczenie się właściwymi ludźmi, zmianę naszej definicji eksperta lub odpowiednie nazwanie naszej roli i tożsamości. Jeśli więc masz już w dłoni życiowy kompas i pokazuje on właściwy kierunek, to wystarczy, że teraz krok za krokiem zaczniesz iść przed siebie. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.